Dzień dobry Państwu, nazywam się Robert Kozela, pracuję w miesięczniku ATEST Ochrona Pracy i chciałem Państwa zaprosić do naszego cyklu Słuchaj o B H P, do którego jako gościa zaprosiłem Ryszarda Szeflera, znanego i uznanego specjalistę z zakresu środków ochrony indywidualnej, człowieka, który wszystko wie o normach i o przepisach w tym zakresie, pracującego w firmie Lyreco Intersafe. Dzień dobry, Ryszardzie.
Dzień dobry, Robercie. Dzień dobry Państwu.
Zacznijmy od, od takich podstaw. Wszystkim nam się wydaje, że o środkach ochrony indywidualnej wiemy wszystko, że to jest temat prosty, rozpoznany. Natomiast ja uważam, że nie do końca. Że jest tyle skomplikowanych przepisów i norm, które regulują tę dziedzinę, że powinniśmy się zastanowić czasem głębiej nad środkami ochrony indywidualnej, aczkolwiek wiedząc, że to jest ostatnia linia obrony. Więc proponuję zacząć od takiego najprostszego pytania. Dlaczego akurat ta dziedzina jest poddana takim restrykcyjnym regulacjom?
Robert, w zasadzie odpowiedziałeś już na to pytanie. Środki ochrony indywidualnej same w sobie są ostatnią linią obrony. W praktyce, jeżeli redukujemy ryzyko zawodowe, jeżeli nie stać nas na to, żeby zmienić technologię, wyeliminować to ryzyko, a oddzielić ryzyko od pracownika, zastosować środek ochrony zbiorowej, który może nie być skuteczny, wtedy zostaje nam ten środek ochrony indywidualnej, tak jak powiedziałeś, który jest ostatnią linią obrony. Wówczas nie mamy już absolutnie innego wyjścia i daje nam on poczucie bezpieczeństwa i ważne jest, żeby on był odpowiednio dobrany. Ale też myślę, że możemy na środki spojrzeć trochę jak na swego rodzaju polisę. Polisę dla pracownika, ale też i dla pracodawcy. Z jednym małym komentarzem, że w tej polisie ten stempel, który powiedzmy umownie jest znakiem C E, mówiącym o tym, że produkt jest bezpieczny dla użytkownika, oczywiście zakładany, zakładając pewien poziom ochrony i zagrożenia, przed którymi będzie chronił, to mimo wszystko kluczowe jest właściwe porozumienie. Porozumienie pomiędzy umownie pracodawcą a producentem, dystrybutorem, tak aby produkt, który, którego wyposażymy pracownika, właściwie go chronił. I takim pewnym esperanto, tak, językiem wspólnym według mnie jest ocena ryzyka, a w zasadzie dokładnie program redukcji ryzyka zawodowego, w którym powinny znaleźć się informacje. Informacje na temat tego, jaki produkt będzie chronił, jaki poziom skuteczności ochrony on zapewni. Ta informacja później będzie niezbędna dla działu zakupów, tak, który dokona zakupu tego środka ochrony indywidualnej. No i tak jeszcze, jeszcze żeby dopowiedzieć, to może Warto zwrócić uwagę, że te wymagania prawne, obostrzenia, one tworzą nam, jeżeli odpowiednio do nich podejdziemy, taki ekosystem. Ekosystem, w którym możemy tak naprawdę stworzyć bardzo bezpieczne miejsce pracy, ale zwracając uwagę nie tylko na sam dobór środka ochrony indywidualnej, nie tylko na to, żeby on spełniał wymagania systemu oceny zgodności, ale myślę, że, że również popatrzeć na kwestie związane z jego konserwacją, tego instruktażem pracownika, tak? To, co już mamy osadzone dzisiaj głęboko w wymaganiach ogólnych dotyczących bezpie-, bezpieczeństwa i higieny pracy, tak? Gdzie, gdzie jasno się mówi, że jeżeli jest to wymagane, powinny być te informacje i powinien pracodawca przeprowadzić taki instruktaż na temat ewentualnie przeglądów środków ochrony indywidualnej, a także, także ewidencji wydań. Także te wszystkie elementy są osadzone w przepisach prawnych, o które pytałeś, i jeżeli w dobry sposób je zmapujemy i wdrożymy, mogą być one tak naprawdę bardzo praktycznym narzędziem, które no, da nam tak naprawdę tą polisę, aby ta ostatnia linia obrony w sytuacji, kiedy jest konieczna, zadziałała.
Mówimy o stosowaniu środków ochrony indywidualnej, czyli jesteśmy na końcu łańcucha, ale on się zaczyna trochę dużo wcześniej, czyli od producenta.
Absolutnie tak.
Może byśmy właśnie zaczęli od producentów.
Okej. Okej.
Czyli ich podstawowe zadania, obowiązki to to, co jakby jest istotne z naszego punktu widzenia użytkowników, ale na początku właśnie tego łańcucha, e, ca- całego tego procesu, prawda? Od wytworzenia do użytkowania ŚOI.
Tak. Tak, tak, tak. Zdecydowanie no, producent jest na początku, natomiast myślę, że tutaj warto chwileczkę cofnąć się do, do wymagań, tak? Wymagań, które zostały wdrożone wraz z rozporządzeniem dotyczącym środków ochrony indywidualnej dwa tysiące szesnaście na czterysta dwadzieścia pięć, które bardzo jasno reguluje rolę wszystkich operatorów ekonomicznych, począwszy od producenta, poprzez importera, dystrybutora i upoważnionego przedstawiciela. Oczywiście na producencie ciąży szereg obowiązków, tak? Przede wszystkim związanych z wytworzeniem wyrobu, którego może nie tyle jakość, ale też parametry, poziomy skuteczności ochrony będą powtarzalne, tak? W cyklach produkcji, w partiach poszczególnych. Ponadto procedury oceny zgodności, tak? Musi przeprowadzić odpowiednie producent, zakwalifikować do właściwej kategorii, dobrać odpowiedni moduł oceny zgodności, tak? Czy to będzie w przypadku pierwszej kategorii moduł A, drugiej B i, B i C, czy trzeciej B, C dwa, D, czyli wraz z nadzorem. Te wszystkie obowiązki ciążą na producencie, także wydanie odpowiedniej deklaracji zgodności po ocenie typu dla drugiej, trzeciej kategorii, również, również wystąpienie do jednostki notyfikowanej, aby uzyskać certyfikat badania typu U E. Natomiast to, co jest ważne, to jest przede wszystkim odpowiedzialność, tak, za, za produkt i za bezpieczeństwo użytkownika. Tak? I mówiąc o producencie, musimy sobie zdać sprawę, że od momentu, kiedy mówimy o rozporządzeniu dwa tysiące szesnaście na czterysta dwadzieścia pięć, bardzo jasno jest też powiedziane, że producenci mają obowiązek monitorować również wszelkiego rodzaju reklamacje, niezgodności produktów, tak? A w skrajnej sytuacji, kiedy zagrożone jest bezpieczeństwo, również wycofać te, te wyroby z rynku. I myślę, To, co jest piekielnie istotne, to to, żeby nadążali za obecnym, tak zwanym state of art, tak? Czyli za wiedzą techniczną, tak? I aktualizowali wymagania, które produkty, które wytwarzają i na koniec dnia wprowadzają do obrotu, aby spełniały te wymagania. Zobaczmy, bardzo dużo zmian ostatnio wprowadzanych jest poprzez zmiany norm zharmonizowanych, tak, wymagań technicznych. Weźmy dla przykładu normę E N czterysta dwadzieścia, czyli wymagania ogólne dla rękawic ochronnych wszystkich, no, która w dwa tysiące dwudziestym roku uległa zmianie, tak, na N I S O dwadzieścia jeden czterysta dwadzieścia. I, i tam już jest szereg wymagań, które y, dla producenta stawiają wymagania, aby wyrób przede wszystkim nie szkodził użytkownikowi. Zanim jeszcze mówimy o ochronie, to mówimy o szeregu wymagań dotyczących nieszkodliwości. Tak jak kiedyś głównie, na przykład w przypadku rękawic skórzanych, mówiliśmy o badaniu chromu sześciowartościowego kancerogennego, dzisiaj już idziemy zdecydowanie, zdecydowanie dalej. Tak? Są to bada- badania barwników azowych, które mogą wydzielać aminy kancerogenne, tak? Czy na przykład w przypadku rękawic wykonanych z gumy czy z tworzyw sztucznych są to wielopierścieniowe węglowodory aromatyczne, tak zwana lista P A H, czyli szereg substancji, które musimy zweryfikować, czy one nie zaszkodzą użytkownikowi, tak? Czy no, weźmy bardzo popularne właściwie w każdym rodzaju przemysłu e, tak zwane rękawice montażowe powlekane poliuretanem, e, zawartość D M F, która no niestety często ukazuje, badania, praktyka pokazuje, że są przekroczone te wyniki, ponieważ producenci, tak, goniąc za, no powiedzmy sobie szczerze, zyskiem, przyspieszają procesy produkcji, proces wypłukiwania tych substancji nie jest realizowany w odpowiednim czasie, zbyt szybko są realizowane te procesy, proces suszenia, no i efekt jest taki, że na koniec dnia te substancje znajdują się w tych produktach. Tak więc to, co jest ważne, to to, żeby producenci tak naprawdę brali pełną odpowiedzialność za te produkty. No a powiedzmy sobie jasno, że ustawa o systemach oceny zgodności i nadzoru rynku bardzo jasno tą odpowiedzialność definiuje w P L N-ach również za odpowiednie wykroczenia. Także myślę, że system jest szczelny.
Czyli jak to w praktyce wygląda, jeśli na przykład moi pracownicy doznają e, jakiejś alergii, tak, albo e, innych szkód związanych z stosowaniem choćby tych rękawic, ja mogę dochodzić jakichś roszczeń od producenta tych rękawic?
Mhm. Myślę, że powinniśmy sobie zdać sprawę, że droga cywilna nigdy nie jest zamknięta. Tak? I, i bardzo ciekawy temat poruszyłeś, Robercie, ponieważ popatrzmy sobie, może odległy dla nas, ale na rynek w Stanach Zjednoczonych. Tak? Tam każdy producent bardzo, bardzo, bardzo dużo uwagi poświęca badaniom produktu, tak? Z tego punktu właśnie, z tego powodu, aby właśnie uniknąć ewentualnych roszczeń ze strony użytkownika. Przede wszystkim obawa jest nie tyle przed organami nadzoru rynku, ale przede wszystkim za powództwem cywilnym. No, mówiąc krótko, są kancelarie prawnicze, które się specjalizują i wspierają. Myślę, że u nas nie jest to jeszcze tak rozwinięte, ale myślę, że pójdziemy też w tą, w tą stronę. Jeżeli chodzi, może tylko odniosę się, żeby być bardzo precyzyjnym do Twojego pytania, bo Twoje pytanie było na temat ewentualnych alergii. Tak? Oczywiście każdy z nas może mieć alergię na określone substancje. Dla przykładu, na przykład rękawice wykonane z lateksu, tak? Kauczuku naturalnego, no mogą zawierać białka, tak? Strachowane, no tak czy inaczej te białka u części populacji zawsze będą wy, wy, mogły powodować tą alergię. Ważne jest, żeby producent ostrzegł użytkownika, że taka alergia z uwagi na bardzo konkretną substancję może wystąpić.
Mnie bardziej chodziło o sytuację, że rękawica nie spełnia wymagań, właśnie zawiera substancje niedozwolone i wtedy jest jak, jakaś szkoda, tak? Nie, nie w sytuacjach, gdzie dany ym, środek jest opisany, tak? Że może tak czy inaczej oddziaływać, tylko taka sytuacja, gdzie występuje ym, właśnie przekroczenie jakichś norm, tak?
Oczywiście.
Zawartości substancji konkretnych.
Są dwie drogi. Jedna droga to oczywiście droga cywilna, a druga, no, prawdę mówiąc, to jest przede wszystkim wycofanie z obrotu, wstrzymanie obrotu i wycofanie, odzysk, tak, tak zwany recall tego produktu.
Ale za tym już stoją organy nadzoru rynku, prawda?
Współpraca producenta z organami nadzoru rynku lub same na organy nadzoru rynku, jeżeli wychwycą taką nieprawidłowość w ramach działań prewencyjnych i kontrolnych.
A wspomniałeś, że w tym łańcuchu jakby dojścia do użytkownika pojawiają się jeszcze inni operatorzy, tak? Bo nie mamy nie tylko producenta i użytkownika, ale także po drodze są importerzy, dystrybutorzy, upoważnieni przedstawiciele.
Tak.
Może wyjaśnimy, na czym polegają różnice między tymi poszczególnymi operatorami.
Oczywiście. No, jesteśmy, żyjemy w czasach globalizacji. No, niewiele niestety środków ochrony indywidualnej, szczególnie tych, które wymagają wiele pracy manualnej, tak? Gdzie koszt pracy w Europie, powiedzmy sobie szczerze, jest, jest coraz wyższy, jest produkowanych poza, poza terenem Unii Europejskiej. Tak? Jest to Azja, ale nie tylko. Tak? I produkty te, które są sprowadzone spoza terenu Unii Europejskiej, są sprowadzane przez importerów, czyli ale niemniej jednak taki importer, który dopuszcza, przechodzi procedurę dopuszczenia do obrotu i później wprowadza te produkty na rynek Unii Europejskiej, on też ma szereg obowiązków, począwszy od tego, że w zasadzie musi bardzo dokładnie zweryfikować, zweryfikować, czy producent, producent przeprowadził odpowiednią procedurę oceny zgodności, tak?
Czy dla drugiej, trzeciej kategorii środków ochrony indywidualnej został wydany certyfikat badania typu E przez jednostkę, która posiada notyfikację w ramach rozporządzenia dwa tysiące szesnaście na czterysta dwadzieścia pięć, czy dla trzeciej kategorii prowadzony jest nadzór, czy certyfikat jest ważny, czy deklaracja zgodności została dołączona, czy instrukcja jest w języku kraju przeznaczenia i, i tak dalej, i tak dalej. Więc szereg tych obowiązków jest po stronie importera. I tu jest bardzo ważny jeden element. Myślę, że niestety zdarza się, że czasami są sytuacje na rynku, na których, na których niestety zapomina się o tym, o tym drobnym elemencie. To jest, że importer musi, absolutnie musi dodać na produkcie lub jeżeli nie jest to możliwe, na przykład produkt jest za mały, nie wiem, zatyczka, podać swój adres. Musi mieć swój adres i swoją siedzibę, tak, i nazwę, tak, żeby w przypadku ewentualnych roszczeń, problemów organów nadzoru rynku, czy klient chciałby się zgłosić, to żeby się zgłosił też do tego importera. Tylko to, co jest ważne, że ten adres importera powinien się pojawić wraz z adresem producenta, a nie zamiast. I to jest bardzo istotne, bo pamiętajmy, że jeżeli ktoś zdecyduje się, zdecyduje się na oznakowanie wyrobu, na przykład własnym logo, pokazuje, że to jest producentem, nie podając producenta, staje się automatycznie producentem. Tak? Producentem nie jest tylko ten, kto wytwarza. Tak? Możemy być producentem, który wyrób, którego produkcja jest realizowana poza Unią Europejską, biorąc pełną odpowiedzialność za ten produkt. Niemniej jednak wówczas jesteśmy w pełni zobowiązani do tego, żeby przeprowadzić pełną procedurę oceny zgodności, w zależności oczywiście od kategorii danego środka ochrony indywidualnej i wtedy wprowadzamy go do obrotu. Tak więc jest to element, na który warto, warto zwrócić oczywiście uwagę. No a dystrybutorzy w tym łańcuchu, to jest, to jest bardzo ciekawy system, który wdrożyło rozporządzenie dwa tysiące szesnaście na czterysta dwadzieścia pięć, ponieważ obowiązkiem dystrybutora jest również dokonanie weryfikacji, tak, czy dany wyrób, czy, pro, czy dany wyrób spełnia wymagania systemu oceny zgodności pod względem oczywiście formalnym, czy oznakowanie jest właściwe, czy deklaracja zgodności jest dołączona, czy instrukcja jest w języku kraju, na którym, w którym ten produkt jest udostępniany, tak? Te elementy to są takie podstawowe, na które musi zwrócić uwagę każdy dystrybutor, więc w efekcie ten system taki nadzoru staje się o wiele bardziej szczelny, wraz, stał się w zasadzie wraz z wprowadzeniem tego rozporządzenia.
Już wspomnieliśmy o organach nadzoru rynku, bo to jest ważne, że w Unii Europejskiej, także w naszym kraju jest ta strona trzecia, tak? Czyli nie, nie zostawiamy tak ważnych rzeczy jak środki ochrony indywidualnej tylko relacji biznesowej między producentem, dystrybutorem, importerem czy upoważnionym przedstawicielem, a użytkownikiem.
Tak.
Mamy też nadzór ze, ze strony publicznej, tak? To są organy nadzoru rynku. Jakbyś krótko powiedział, jakie są najważniejsze ich zadania?
Jasne. Znaczy, no, organy nadzoru, w przypadku środków ochrony indywidualnej, to może przede, przede wszystkim taki jeden komentarz też dotyczący polskiego systemu nadzoru.
O tym mówimy.
Uważam, że to jest jeden z lepszych systemów w Europie. Patrząc na, na różne rynki, ja miałem okazję patrzeć na rynki Europy Środkowo-Wschodniej, również pracować wcześniej z firmami działającymi na rynku francuskim, gdzie wiadomo jest, że organy nadzoru rynku, szczególnie organy celne, są bardzo rygorystyczne. Więc patrząc na polski rynek, polski rynek i nadzór rynku, to przede wszystkim mamy kilka organów, które kontrolują ten rynek środków ochrony indywidualnej i mając odpowiednie też, też role przypisane. Dla przykładu Państwowa Inspekcja Pracy, tak? Wiemy, że jest ona organem kontrolującym warunki pracy, ale przy okazji drugą funkcją, którą pełni, jest właśnie funkcja nadzorcza, czyli kontroluje produkty, które są wprowadzane przez producentów, importerów. Innym organem jest na przykład Inspekcja Handlowa, wojewódzkie inspektoraty Inspekcji Handlowej, tak, które kontrolują w sieci dystrybucji znajdujące się produkty. Mamy jeszcze Krajową Administrację Skarbową, dawne służby celne, które w ramach procedury dopuszczenia do obrotu, kiedy importer importuje produkt z krajów trzecich, również dokonują weryfikacji i bardzo często współpracują z organami nadzoru rynku i proszą o wydanie opinii. Powiem szczerze, miałem okazję współpracować z organami nadzoru, takimi jak Państwowa Inspekcja Pracy, Wojewódzkie Inspek- Inspektoraty Inspekcji Handlowej, gdzie prowadzi, prowadziłem warsztaty dla nich, właśnie dla inspektorów, przygotowując do, do właśnie działań kontrolnych. Tak? Były to z, środki ochrony indywidualnej wykorzystywane w zakładach o wysokim ryzyku, czy kontrola odzieży ochronnej, czy, czy rękawic. I, i muszę powiedzieć, że jest dobrze, jeżeli chodzi o, o stan wiedzy, o, o, o szczegółowość pytań, które, które gdzieś tam padały. Były to bardzo warsztatowe sesje, które, które myślę, że pokazują, że stan wiedzy naszych organów, organów nadzoru rynku rzeczywiście rośnie i powiem szczerze, idziemy w bardzo, bardzo dobrą stronę. Chociaż, chociaż jak staniemy na ziemi i popatrzymy, jak wygląda nasza rzeczywistość, no to polecałbym lekturę raportu, który został opublikowany w drugiej połowie zeszłego roku, więc bardzo świeży raport pokontrolny, który ukazał, który opublikował Urząd Ochrony Konsumentów i Konkurencji, U O K I K, gdzie poddane były badaniom, badaniom rękawice ochronne. To co ważne, to nie były tylko badania i kontrola pod kątem formalnym, ale również no nie same papiery właśnie.
Czyli nie same papiery.
Nie same papiery, były też badania laboratoryjne i powiem szczerze, kiedy przeczytałem ten raport, jest dostępny w internecie, także zachęcam do, do lektury.
Wynik jest przerażający. sześćdziesiąt procent produktów było wadliwych. Miało inne parametry ochronne niż te, które deklarowane były przez producentów i importerów. Poddanych było dziesięć produktów, więc może partia nie była duża, natomiast sześć z nich miało in, było niezgodne. Z tego co pamiętam, pięć miało inne parametry ochrony. A tu mówimy o bezpieczeństwie użytkownika i na koniec dnia ostatniej linii obrony. Także zachęcam do lektury i, i myślę, że jest jeszcze bardzo dużo pracy, którą inspekcja, którą nadzór rynku musi wykonać i pewno kwestia jeszcze świadomości producentów, importerów. Natomiast idziemy w dobrą stronę, ale jeszcze długa droga przed nami.
Rozumiem. Ja pamiętam też taką sytuację, gdzie coś do powiedzenia mają, ma też strona publiczna. <clears throat> Przywołam przykład półmasek ochronnych, w które byliśmy zaangażowani wspólnie, zarówno to jak i miesięcznik ATEST oraz koledzy z Europejskiego Stowarzyszenia Producentów Środków Ochrony Indywidualnej, gdzie, no mówiąc szczerze, nas, nasz nacisk spowodował, że przepisy dotyczące półmasek, które były masowo sprowadzane z różnych krajów w czasie pandemii, zostały uszczelnione, prawda?
Tak. Tak. Zostały, zostały uszczelnione i więcej uwagi rzeczywiście poświęcało się dopuszczeniu do obrotu. To, to, to absolutnie prawda. I natomiast prawdą jest też, że po pandemii, kiedy szczególnie te przepisy deregulacyjne, które weszły, no już zostały odwołane, dużo produktów na rynku się pojawiło, które no niestety jeszcze cały czas gdzieś są w sieciach dystrybucji, które no nie powinny się tam znaleźć. Jest to temat rzeka i myślę, że co najmniej na kolejną naszą długą rozmowę i na dwie kawy.
Przechodzimy już teraz powoli na koniec tego łańcucha, o którym wspominamy, czyli trochę wracamy do początku rozmowy, do, do, do użytkownika w zakładzie i w zakładzie bardzo często osobą, która ma styczność ze środkami ochrony indywidualnej, jest pracownik służby B H P.
Okay? Tak. Tak.
I zakładamy, że nie musi wchodzić szczegółowo w normy, tak? Nie musi zajmować się zakupami, ale takie A B C dla niego, tak? Co powinien wiedzieć, na co zwrócić uwagę albo co doczytać, żeby czuć się pewnym w, ca- w całym tym łańcuchu.
Tak naprawdę każdy, znaczy przede wszystkim wyjść od oceny ryzyka i programu redukcji ryzyka zawodowego. Ilość materiału, którą w zakładzie pracy wchodząc dany B H P-owiec może znaleźć, które będzie wskazówkami do doboru środków ochrony indywidualnej, jest potężna. Począwszy od wyników badań środowiska pracy, N D S-ów, N D N-ów, D T R-ki do, dla urządzeń, które mówią jasno, czy to, co nam daje dobrego R I C, karty charakterystyk substancji niebezpiecznych, gdzie są rozdziały jasno mówiące, podpowiadające, jakie rodzaje środków ochrony indywidualnej musimy stosować. To, na co warto też zwracać uwagę, to przede wszystkim instrukcje użytkowania danego środka ochrony indywidualnej, które w praktyce dają nam bardzo dobry materiał, aby przeprowadzić instruktaż, tak? W jaki sposób te środki ochrony indywidualnej stosować, a de facto wędrują z każdym środkiem ochrony, ochrony indywidualnej. Myślę, że to, na co warto też jeszcze zwrócić uwagę, to, to są źródła informacji, natomiast przede wszystkim na oznakowanie produktu. Tak? Czy po pierwsze, czy poziomy skuteczności ochrony, które określiliśmy sobie w ramach programu redukcji ryzyka zawodowego, tak, i rodzaje zagrożeń, czy są skorelowane z poziomami, które są oznakowane na danym pro-, produkcie, tak, czy pod danym piktogramem na, na przykładu się znajdują. Nie musimy pamiętać, w jakiej kolejności cyfry są zapisane, bierzemy instrukcję i sprawdzamy, czy, czy nam się to zgadza. Oczywiście, czy wyrób jest oznaczony znakiem C E, w dużym skrócie, czy spełnia wymagania systemu oceny zgodności i rozporządzenia dwa tysiące szesnaście na czterysta dwadzieścia pięć, czy deklaracja zgodności U E jest dołączona do danego produktu i czy normy oraz producent oraz model produktu, czy mamy, jest taki sam, jaki jest na produkcie w instrukcji, czyli mamy tak zwane pełne, pełną identyfikowalność, takie traceability. Także takie podstawowe elementy na pewno pozwolą nam szybciutko zwalidować, tak, czy, czy, czy mamy do czynienia z wyrobem, który po pierwsze jest odpowiednio skorelowany z poziomem i rodzajem zagrożeń, który mamy w miejscu pracy, a ponadto, a ponadto czy ten wyrób spełnia wymagania systemu oceny zgodności.
I na końcu mamy jeszcze ostatnie ogniwo, ale wcale nie ostatnie, tylko najważniejsze, czyli użytkownika środków ochrony indywidualnej, pracownika.
Absolutnie.
I tutaj już mówiliśmy o, o ocenie ryzyka, tak, czy, czy programie redukcji ryzyka jako sposobie doboru, aczkolwiek to chyba nie do końca wystarczy, prawda, żeby pracownicy stosowali te środki ochrony indywidualnej.
Ech, absolutnie tak. To znaczy myślę, że dobrze, że mówimy o użytkowniku przede wszystkim. Natomiast patrząc na, na problematykę środków ochrony indywidualnej, to jest dość, dość ciekawy rynek, w którym mamy kilku decydentów, prawda? Bo jest użytkownik, który stosuje. Naprawdę najważniejsza osoba, którą ma chronić ten produkt. Jest, jest służba B H P, która często wspiera tak, przeprowadzenie oceny ryzyka zawodowego. Dział zakupów, który podejmuje decyzje, najczęściej w oparciu o informacje, które otrzymuje z oceny ryzyka, ale też i bardzo często aspekt ekonomiczny, bądź kosztu, bądź ceny, w zależności jakie jest spojrzenie pracodawca, no, który na koniec dnia inwestuje w tą sferę, tak? Czasami i związki zawodowe, ale ten użytkownik jest tą osobą, która na koniec dnia stosuje te środki. Natomiast myślę, to co jest piekielnie istotne, to to, żeby użytkownik był przekonany do tego, aby stosować ten środek ochrony indywidualnej. Bo jeżeli produkt będzie niewygodny, nieakceptowalny przez danego pracownika, nie ma mniej skutecznego środka ochrony indywidualnej niż ten, którego <laughs> pracownik nie zaakceptuje, bo po prostu go nie będzie, nie będzie go stosował na co dzień. I myślę, że bardzo ważnym aspektem jest przede wszystkim zatrzymanie się na chwilę w procesie, tak, doboru środków ochrony indywidualnej i poświęcenie chwili uwagi na, na testy, na zebranie opinii pracowników, wsłuchanie się w nich, tak? Gdyż w efekcie ograniczymy wiele problemów, wiele problemów związanych z nadzorem stosowania, tak? Czy pracownik stosuje dany środek ochrony indywidualnej każdego dnia, czy właściwie go stosuje. Ja myślę, że będziemy powoli zmierzali w kierunku no, takiej personalizacji środków ochrony indywidualnej, szczególnie jak nowe pokolenia wchodzą na rynek, no bardzo często już młode pokolenia lubią mieć na przykład odróżniać różnego rodzaju buty, tak, zamawiają, ale z, y, spersonalizowane, tak, z różnymi elementami, które są dostosowane do jego oczekiwań, czy jest to dany kolor, tak, czy, czy, czy jakiś element, który wyróżnia. Tak. I myślę, że podobnie jest z środkami ochrony indywidualnej. Zobaczmy na przykład wkładki przeciwhałasowe, spersonalizowane, idealnie dobrane do kanału słuchowego. W praktyce zdecydowanie myślę, że łatwiej pracownikowi będzie zaakceptować stosowanie takiego środka, bo będzie on bardziej wygodny. Dwa, i dla mnie zrobiony, czyli czytaj zadbać.
I dla mnie zrobione.
Dokładnie. Podobna sytuacja jest na przykład z okularami ochronnymi z funkcją korekcji, no czy odzieży ochronnej dla przykładu, która nie jest przygotowywana już tylko pod kątem identyfikacji wizualnej danego odbiorcy, danego klienta, ale pod kątem wymagań, wymiarów danego już pojedynczego użytkownika. I myślę, że to jest kierunek, w którym będziemy zmierzali i chyba najlepsza droga, aby uzyskać akceptację, tak? Czyli mówiąc krótko, żeby ten element ergonomii był zawsze uwzględniony
Myślę, że możemy z tego wyciągnąć takie podsumowanie, że najlepszym środkiem ochrony indywidualnej jest ten, który jest stosowany po prostu.
i akceptowany przez pracownika. Pełna zgoda.
Kończymy to, to nagranie. Więcej informacji znajdą Państwo w wywiadzie drukowanym, który ukaże się w miesięczniku ATEST. Dziękuję Ci, Ryszardzie.
Dziękuję, Robercie. Dziękuję Państwu. Do widzenia.